Rząd wycofał się z planów, by pacjenci częściowo płacili za wizyty u lekarza i pobyt w szpitalu. Prokuratura postawiła zarzuty kolejnemu policjantowi, który pełnił dyżur podczas tłumienia zamieszek na studenckim osiedlu w Łodzi. W Sopocie rozpoczął się czwarty festiwal Teatru Polskiego Radia i Teatru Telewizji. Dzień dobry, Joanna Osińska-Falkiewicz, witam Państwa 5 czerwca, minęła 7:30, zapraszam na Kurier. Rząd wycofał się z planów, by pacjenci częściowo płacili za wizyty u lekarza i pobyt w szpitalu. Wicepremier Jerzy Hausner, pełniący także obowiązki ministra zdrowia, potwierdził, że w rządowym projekcie ustawy zdrowotnej nie będzie takiego zapisu. Propozycji częściowego płacenia przez pacjentów za wizyty u lekarza i pobyt w szpitalu sprzeciwił się wczoraj zarząd SLD. Dlatego projekt praktycznie nie miał szans na przegłosowanie w Sejmie. Premier Marek Belka uważa, że choć konieczne jest ograniczenie popytu na usługi medyczne, to nie można w pierwszej kolejności obciążać pacjentów, ale raczej wpływać na zachowania lekarzy. Zdaniem Jerzego Hausnera, pełniącego także obowiązki ministra zdrowia, konieczne jest ustawowe określenie usług medycznych, za które pacjenci będą musieli w przyszłości płacić. Od początku przyszłego roku każdy będzie wiedział, które świadczenia nie są finansowane ze środków publicznych. W ciągu dwóch następnych lat określony będzie katalog bezpłatnych usług, zapowiedział wicepremier. Postawiono zarzuty kolejnemu policjantowi, który pełnił dyżur podczas tłumienia zamieszek na osiedlu studenckim Lumumbowo w Łodzi. Zdaniem prokuratury Radosław S., oficer dyżurny Komendy Miejskiej, nieumyślnie sprowadził niebezpieczeństwo dla zdrowia i życia wielu osób. Podczas zamieszek śmierć poniosło dwoje młodych ludzi.
To drugi policjant, któremu przedstawiono zarzuty w tej sprawie. Podczas zamieszek na łódzkim Lumumbowie interweniujący policjanci zamiast gumowych kul pomyłkowo użyli kilku sztuk ostrej amunicji. Według prokuratury Radosław S., który koordynował akcję policji, nieumyślnie nie dopełnił obowiązków.
Po uzyskaniu informacji od dyżurnego sekcji ruchu drogowego Komendy Miejskiej Policji w Łodzi, informacji o pomyłkowym wydaniu amunicji typu Brenneka, nie podjął działań, które skutecznie zapobiegłyby jej użyciu.
Radosław S. nie przyznaje się do zarzutów. Odmówił składania wyjaśnień. Wcześniej zarzuty przedstawiono oficerowi dyżurnemu sekcji ruchu drogowego łódzkiej policji Romanowi I. Zdaniem prokuratury policjant nie dopełnił swoich obowiązków, bo nie sprawdził rodzaju amunicji wydawanej funkcjonariuszom i przekazał wraz z amunicją gumową amunicję ostrą typu Brenneka. Obu policjantom grozi do 8 lat więzienia.
Papież Jan Paweł II udaje się z wizytą do Szwajcarii. To już 103. zagraniczna podróż Ojca Świętego. Jej głównym celem jest spotkanie ze szwajcarską młodzieżą.
Samolot z papieżem wyląduje w stolicy Szwajcarii po godzinie 11. Głównym celem podróży jest spotkanie ze szwajcarską młodzieżą zgromadzoną na pierwszym zlocie w Bernie. Przeciwko wizycie papieża opowiadali się miejscowi protestanci. Powodem niezadowolenia protestanckiej większości jest m.in. zapowiedź nawiązania stosunków dyplomatycznych z Watykanem w czasie wizyty papieża. Wczoraj Jan Paweł II udzielił audiencji amerykańskiemu prezydentowi. W długim przemówieniu skierowanym do prezydenta George'a Busha Jan Paweł II podkreślił, że należy uczynić wszystko, co tylko możliwe, by doprowadzić do normalizacji sytuacji w Iraku i przywrócenia temu krajowi suwerenności. Jan Paweł II odniósł się także do torturowania irackich więźniów. Podkreślił, że ujawnione niedawno wydarzenia wstrząsnęły sumieniami wszystkich. Wizycie Busha towarzyszyły protesty tysięcy ludzi na ulicach Rzymu.
Przy zachowaniu nadzwyczajnych środków bezpieczeństwa rozpoczynają się dwudniowe obchody 60. rocznicy desantu aliantów w Normandii. Główne uroczystości odbędą się jutro. Wezmą w nich udział szefowie państw i rządów 17 krajów, w tym prezydent Aleksander Kwaśniewski.
Organizatorzy obchodów, w tym władze Francji, chcą, by uroczystości stały się okazją do zademonstrowania nie tylko wdzięczności za męstwo i ofiarę krwi złożoną przez żołnierzy alianckich. To ma być także dzień pojednania. W obchodach słynnego D-Day weźmie bowiem udział niemiecki kanclerz Gerhard Schröder. Zdaniem francuskich komentatorów spotkanie przywódców z jednej strony Francji, Niemiec, Rosji, a z drugiej Stanów Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii pozwoli przełamać impas spowodowany wojną w Iraku. Jubileuszowe ceremonie będą zarazem jedną z największych operacji bezpieczeństwa na ziemi francuskiej. Ponad 30 tysięcy żołnierzy i policjantów będzie czuwać nad spokojnym przebiegiem uroczystości. W czasie najbliższego weekendu Normandia spodziewa się miliona gości z całego globu.
W Sopocie rozpoczął się czwarty festiwal Teatru Polskiego Radia i Teatru Telewizji Dwa Teatry. O laury walczy w tym roku 15 spektakli i 12 słuchowisk.
Około 200 spektakli rocznie na wszystkich antenach prezentuje co roku Teatr Telewizji Polskiej. Widowni liczy się w milionach. Natomiast audytorium spektakli emitowanych przez Polskie Radio sięga 500 tysięcy.
Jeśli udałoby się dokonać swoistej teatralnej czy kulturalnej rekonkwisty telewizji na rzecz teatru, na rzecz sztuki, to byłoby bardzo dobrze. Są pewne nadzieje, że tak się wkrótce stanie, że będzie w telewizji polskiej więcej miejsca dla kultury, więcej miejsca dla teatru.
Nadzieje z tym związane mają nie tylko twórcy, ale i publiczność.
Misja jest koroną publicznego radia i telewizji, czasem koroną ciernistą, o czym wiedzą kolejni szefowie tych instytucji. Ale w tej koronie Perłami są oba te teatry. Życzę więc, aby korona nie uwierała, a klejnoty błyszczały blaskiem, na który zasługują.
Od 50 lat z Teatrem Telewizji i Polskiego Radia związany jest Zbigniew Zapasiewicz i to jemu w tym roku przypadł zaszczyt otwarcia festiwalu.
Czwarty Festiwal Teatru Polskiego Radia i Teatru Telewizji Polskiej, Festiwal Dwa Teatry Sopot 2004 ogłaszam za otwarty.
O laury w tym roku walczy 15 spektakli telewizyjnych i 12 słuchowisk radiowych.
Motylkowe szpitale dla dzieci to program Fundacji Jolanty Kwaśniewskiej Porozumienie bez barier. Efekty czteroletniej pracy można oglądać na fotograficznej wystawie otwartej w warszawskim Centrum Handlowym Wola Park.
Motylkowe szpitale to program, którego celem jest uczynienie szpitala miejscem przyjaznym. Do dziś tytuł motylkowego szpitala otrzymało ponad 500 placówek służby zdrowia. Pierwszym był warszawski szpital dziecięcy przy Niekłańskiej, który w zeszłym roku ponownie został uznany za najpiękniejszy.
Wiemy z własnego doświadczenia, że jeżeli dzieci wracają do szpitala, co się czasami niestety zdarza, wolą leżeć w szpitalach motylkowych, gdzie są przyjemne, przyjazne kolory i postacie z bajki.
Pomysłodawcą wystawy jest m.in. współpracujący z Fundacją Porozumienie Bez Barier artysta plastyk Andrzej Pągowski. To on wybierał zdjęcia do ekspozycji. Nie ma wśród nich fotografii z warszawskich szpitali.
Bo chcieliśmy pokazać, że tak naprawdę ta akcja jest ogólnopolska i że nawet najmniejszy szpital, najmniejsza przychodnia ma szansę kiedyś w przyszłości otrzymać tytuł motylkowego szpitala.
Z roku na rok motylkowych szpitali przybywa.
Takich szpitali jak te oglądane wokół nas będzie jak najwięcej. Moim marzeniem jest, żeby wszystkie szpitale wyglądały tak jak te dzisiaj prezentowane.
Wystawa fotografii motylkowych szpitali będzie jeździć po Polsce. Ma zapoznać z programem tych, którzy jeszcze o nim nie słyszeli.
I jeszcze krótka prasówka. Rzeczpospolita pisze o bogatszych i równiejszych wobec prawa. Dziennik przypomina, że radni i władze samorządów wojewódzkich mieli obowiązek złożenia oświadczeń majątkowych za 2003 rok do końca maja. Większość z nich je wypełniła, ale są wyjątki. Przestałem składać oświadczenia, gdy wszedł ten głupi przepis o jawności deklaracji, mówi polityk gdyńskiej Lewicy. Ujawnienie majątku zaszkodziłoby mojej rodzinie i interesom firmy. Tak tłumaczą się też inni radni, którzy oświadczeń majątkowych nie złożyli. Mogą za to stracić diety, tyle że chodzi o najbogatsze osoby, które z tej groźby niewiele sobie robią, podkreśla Rzeczpospolita. O tym, czy warszawski gimnazjalista dostanie się do wymarzonej szkoły średniej, decyduje liczba punktów otrzymanych za oceny na świadectwie i za egzamin. Uczniowie wybrali po 3 szkoły zupełnie w ciemno, bo swoje notowania poznają dopiero w ostatniej chwili, czytamy w Życiu Warszawy. Niedopatrzenie władz oświatowych spowodowało, że tego samego dnia o 17:00 sekretariaty liceów i techników przestaną przyjmować podania. Tysiące osób, znając już swoje wyniki, będą chciały zdążyć z przeniesieniem podań z jednej szkoły do innej. Zaczęło się od losowania szkoły, a skończy się bieganiną, irytują się młodzi ludzie. Szczegóły w Życiu Warszawy w artykule Szkolna ruletka.
Za chwilę jeszcze informacje o pogodzie, a od 8 w Regionalnej Trójce rozpoczniemy transmisję rozgrywek siatkarskiej Ligi Światowej. W Kurierze spotkamy się dopiero o 12:30. Zapraszam Państwa, życzę miłego dnia. Do zobaczenia.